Komentarz z rundy trzeciej internetowej Ligi Go. Czarnymi grał Przemek, białymi grał Wiktor. Mamy tutaj jakieś otwarcie. Może ten ruch mi się troszkę mniej podoba. Jeżeli zagramy bliżej, to bardziej wzmacniamy narożnik. Jak zagramy trochę dalej, to mniej wzmacniamy narożnik, ale czaimy się tutaj, żeby kiedyś, może nie od razu, ale też można i od razu, grać taką kontynuację tego Joseki, takiej Joseki gry środkowej i inwadować. Jak czarnym to się nie podoba, to mogą zawsze też się wzmocnić. A w ten sposób no to nie wzmacniamy w 100% narożnika i też nie kładziemy dużej presji na tą formację czarnych. No, natomiast to jest na pewno akceptowalne. Joseki, swoją drogą czarne nie powinny się śpieszyć, żeby tak od razu zajmować ten narożnik, bo rezultat będzie taki, że przeżyją w narożniku, ale oddadzą całe zewnętrzne białym. Tak powinno to wyglądać. Koniecznie, koniecznie białe powinny zablokować. Jak się białe połączą, to my robimy sobie dobry kształt, czyli robimy sobie kształt haka. Czarne teraz powinny się połączyć, żeby przeżyć. Ten kształt lokalnie jest żywy i wtedy łapiemy ten kamień. Jakby ktoś myślał, że tu jest jakaś drabinka, się bał tego, to niestety nie. Działa sobie geta. Nawet jeżeli czarne kombinują, to nie wychodzą z tym dobrze i nie ma jak tego kamienia wyciągać. Więc warto wiedzieć, że tak wygląda Joseki i całą siłę na zewnątrz dostają białe, no a czarne żyją na taką niewielką skalę w naszym narożniku. Tak to powinno wyglądać. Białe niestety od razu chciały złapać ten kamień i no i tak, bo tutaj była słabość, żeby ją ubezpieczyć, ale najpierw warto było zamykać w narożniku czarnego, bo czarny nie jest jeszcze żywy w 100%. Może jakiś taki drobny błąd ze strony czarnych. Lepiej by było po prostu grać w ten sposób, no bo drabinka nie działa, więc jeżeli białe gra coś innego, białe jedynie mogą próbować łapać w getę, no i wtedy możemy na przykład złapać te kamienie, jeśli chcemy, więc duża szansa, że zbiją i mamy praktycznie to samo co w partii. Ale w partii czarne powinny stracić centy, powinny jeszcze dograć, cokolwiek dograć, tam najpierw tu, ale koniec końców i tak zabezpieczyć to cięcie, bo ono jest dużym problemem. Czyli białe tutaj przetną, powiedzmy nawet cokolwiek tutaj wypłacą. Czarne, I nawet jeżeli drabinka nie działa, to i tak jest dobry rezultat dla białych. Białe zamykają w narożniku, tak jak to powinno wyglądać. Czarnego, no i te kamienie to raczej będą złapane. Niekoniecznie powinny ratować się czarne. Tak, więc to są punkty cięcia, zawsze są punkty cięcia. Zwłaszcza jak mamy tutaj na drugiej linii taki kształt. On jest bardzo wadliwy i warto myśleć o przecinaniu. Gracze nie myśleli, to tak wisiało całą grę, a to było bardzo istotne, żeby tu zagrać. Tak, białe inwadują. Też mogą się wstrzymać z tym, bo to jednak podobna sytuacja. Byśmy zostali zamknięci w narożniku, oddali dużo na zewnątrz, powinniśmy oddać wtedy czarnemu siłę ze wszystkich stron i później trochę nam trudniej by się grało. To zanim to moglibyśmy myśleć o jakichś innych ruchach, cokolwiek. Żeby nie wzmacniać tutaj czarnego, to będzie nam się łatwiej grało. No tak, ale tak, mimo wszystko białe inwadują. Koniecznie powinny czarne się wydłużyć. Przede wszystkim dlatego, że dostają ładny kształt tygrysia paszcza. Zamykają białego tak prawie że w sentę, bo jeżeli białe nie odpowiedzą, to zabijamy białego. Tak się zabija ten kształt, to jeszcze mogą kombinować trochę białe, natomiast zostawiam tutaj ten problem do głębszej analizy dla oglądających. Nie będę tutaj dokładnych pokazywał wariantów, żebyście się tego nie uczyli na pamięć, ale żebyście wiedzieli, że ten kształt jest po prostu jeszcze martwy. Tutaj białe powinny się wzmocnić. I rezultat byłby taki, jak mówiłem, że czarne dostają siłę z każdej strony, a my żyjemy tutaj w narożniku na dosyć niewielką skalę, ale jesteśmy zamknięci. Tak powinno to wyglądać, a w ten sposób koniecznie powinny białe złapać ten kamień. Dlaczego powinny go łapać? A no dlatego, że ten kamień stoi źle. I jeżeli znamy inne joseki, znamy ten wariant z podwójnym hane i, przepraszam, białe łapią ten kamień, to jest równy rezultat, to jest joseki. I błędem czarnego byłoby Zagranie czegoś w tych okolicach, czegoś agresywnego. Nie mogą tak grać, ponieważ białe przetną i ten kamień, tutaj 15 akurat on jest zaznaczony, to on będzie kamieniem straconym. Jak czarne zdecydują się walczyć, to wtedy możemy aktywować aji od tych kamieni. One nie mogą sprawiać jeszcze wiele problemów czarnym, więc dlatego czarne nie mogą myśleć o graniu tak bardzo agresywnie, bo boją się tutaj, że białe zaczną wyciągać te kamienie, od nich jest duża aji. Nie mogą oddać tak narożnika, bo to jest olbrzymi narożnik, więc gra od zewnątrz. No i teraz białe jak wydłużą, to bardzo byśmy chcieli zablokować. Tylko problem jest taki, że albo łapiemy ten kamień, albo łapiemy te trzy kamienie. Nie wiadomo, co jest gorsze, bo jak czarne się tutaj zabezpieczą, no to jednak te dwa kamienie już w ogóle wyglądają głupio, no i tutaj dostajemy ponuki na zewnątrz. Mieliśmy wtedy ponuki w środku, a teraz jeszcze ponuki na zewnątrz. Taka to analiza tego Joseki, ale jeżeli je znamy, to wiemy, że białe, że czarne tutaj popełniły błąd. Powinno się koniecznie łapać tamten kamień. Bo jest prawie, że jak w Joseki, tylko ten kamień stoi źle. Tak, a jeżeli zagramy, żeby tak tylko, żeby przeżyć w tym narożniku, aby na pewno, to swoją drogą lepiej też by było łapać ten pojedynczy kamień niż to, co w partii, bo w partii przeżyliśmy sobie, ale żyjemy na małą skalę, no i jesteśmy zupełnie zamknięci. Dużo mniejszą skalę żyjemy niż w ogóle w czymś takim. To powinno być raczej równe i białe mają sentę, grają sobie cokolwiek. Powinno być raczej równe. A to, no to nie może być absolutnie równe. Jeszcze tutaj czarny dostał ponuki. To za silny kształt. I czarne teraz załatały słabość w swoim kształcie, natomiast mogły załatać albo słabość w tym kształcie, albo w ogóle grać gdzieś indziej. Teraz białe nie powinny myśleć o łapaniu tego kamienia, bo teraz jest olbrzymia różnica, bo teraz już białe żyją. Więc od żywej grupy w ten sposób biorą jakieś, powiedzmy, 2 punkty. To jest mało, to jest nic. Nie powinniśmy grać w ten sposób, bo gramy wolno, czyli małe rzeczy strategiczne. Od żywych grup się nie gra. Powinniśmy grać, zajmować narożniki, bandy, grać wokół słabych grup, od słabych grup.
Więc możliwe, że to by było najlepsze. Tam grać, gdzie są słabości. A tą słabością nie powinniśmy aż tak przejmować. Tak, i białe mają tutaj czas, żeby jeszcze zagrać na naszej bandzie, ok. No i tak, ta próba jakiegoś ataku się nie powiodła i czarne dość agresywnie zaczęły zabierać białym bazę, natomiast białe są stabilne. No i warto też zauważyć, to jest trzecia linia, to jest czwarta, czyli teoria twierdzi, że to jest linia równowagi. Tutaj każdy wziął tyle samo, chociaż wydaje się, że czarne biorą punkty, a białe nic nie biorą, ale to jest równowaga. Białe zagrały teraz nawet tenuki. Jeżeli tutaj nie widzimy tego cięcia, to myślę, że warto jeszcze tutaj coś dograć od tej grupy, bo ten ruch no, nie jest zły, ale nie jest też jakiś specjalnie duży. Na pewno warto zauważyć, że czarne jakiś taki ładny kształt dostają w tym miejscu, więc tym ruchem uniemożliwiamy zrobienie tego ładnego kształtu, no i jeszcze gramy od swojej potencjalnie najsłabszej grupy, czyli tak jak powinniśmy grać. Powinno się grać od tych najsłabszych grup. Tu z kolei zła wymiana ze strony czarnych. Nie powinniśmy kopać w kolano. Do kamienia na czwartej linii nie podchodzimy od dołu tak prawie że kontaktowo na linii trzeciej. To jest kopnięcie w kolano i to jest bardzo brzydkie. To tak jakbyśmy w ogóle podchodzili jakoś tak do pojedynczego kamienia, go dotykali. To się zwykle nie poleca. To jest tak półkontaktowy ruch, no ale to jest właśnie kopnięcie w kolano, które jest złe. Żeby poprawić ten ruch, powinniśmy zagrać M17, jest o wiele bardziej uczciwe. Wydaje się, że może jest trochę wolnym ruchem, ale wprawdzie nie do końca, bo trochę wpływa na to, co się dzieje w narożniku. Jeżeli go nie ma, to o wiele łatwiej coś będzie kombinować na białym, z całą pewnością. A inna ważna kwestia jest taka, że spoglądamy w przyszłości na punkt cięcia w kształcie białego. Tak więc jeżeli białe zignorują, to zawsze możemy myśleć później o jakimś rozcinaniu. Jak białe z kolei się zatroszczą o tą słabość, to trochę tracą tempo, trzeba przyznać. I czarne mają tenuki, mogą grać inne duże miejsca na planszy.
No i tak, a przy okazji też bierzemy jakieś może dodatkowe punkty. Chociaż tym to się najmniej powinniśmy przejmować. A tak wzmocniliśmy tylko białego. Nie do końca wiem czemu. Straciliśmy w ogóle jakiekolwiek możliwości rozcinania, bo przecież może nawet dało się ciąć od razu. A tak to straciliśmy tę możliwość. Po tej złej wymianie czarne grają już prawidłowo. Białe może trochę nawet za daleko sobie pozwoliły skoczyć. W centrum, bo teoria mówi, że wolno skakać od n kamieni o n plus 1, czyli jak mamy 4 kamienie, to wolno nam skoczyć o 5, czyli powiedzmy, że wolno nam skoczyć gdzieś tutaj i nas nie rozetną. No to to nie jest prawda, bo to tak działają kamienie trzecia, czwarta linia w otwarciu, a w centrum to tak nie działa, nie? To warto by było skoczyć jednak bliżej. Tak czarne próbują nas rozcinać, może to nie jest do końca dobry pomysł mimo wszystko, bo białe sobie jakoś tam poradzą. I nawet jeżeli jesteśmy bardzo agresywni, to okazuje się, że można po prostu zostawić ten kamień i się póki co nim jakoś szczególnie nie przejmować. W partii białe też zostawiły ten kamień, też jakoś z nim szczególnie nie przejmowały, co jest dobrym pomysłem. I wywiązała się taka walka. Chyba lepiej by było, gdyby mogły sobie po prostu przeciąć tutaj białe. Natomiast to, co zrobił w partii, też jest ok. Czarne wygląda na to, że biorą dużo punktów i jeżeli się tym martwimy, to zupełnie niesłusznie, bo po pierwsze, białe zrobiły dużą rzecz strategiczną, czyli wzmocniły swoją najsłabszą grupę, a bądź co bądź tutaj jest jednak mało do wzięcia, bo są te słabości. Więc zresztą zobaczymy to później w partii. Białe ładnie tutaj zagrały i zupełnie zniszczyły te terytorium czarnemu. Natomiast teraz ten ruch mi się zupełnie nie podoba. Cokolwiek innego było trzeba zagrać, bo jednak ta grupa nie jest okrążona u czarnych, a ten kamień przylega, skoro nie jest okrążona, to przylega do silnej grupy. To nie powinniśmy myśleć o nim jako o kamieniu istotnym, ważnym, jakimś wartym ratowania, bo przylega do silnej grupy. Powinniśmy w ogóle zapomnieć, że on tutaj się znajduje.
W ten sposób to czarne się ładnie łączą i są bezpieczne, tak więc te kamienie już zupełnie wyglądają jak coś, czym nie chcemy się interesować i bardzo dobrze zrobiły białe, że nie próbowały dalej ratować tych kamieni, bo to przecież nic strategicznego nie robi. Tego ruchu nie lubię, bo jednak czemu by nie zainwadować, skoro można. Stare wersje chyba też wchodzą w grę. Chyba tak też by dał radę. A tak to wzmocniliśmy trochę czarnego. Wprawdzie czarne nie są tu tak lokalnie żywe, ale to nie... Znaczy nie, są lokalnie żywe, ale mają dosyć mało miejsca i to nie będzie aż takie łatwe nimi tutaj może przeżywać. Przynajmniej tak były problemy w grze. Natomiast skoro możemy, to no nie wiem, popróbujmy wychodzić z tymi kamieniami na przykład, bo czemu nie? Po prostu mamy słabą grupę, to wychodźmy nią do centrum, a dopiero później pomyślimy o tym, żeby tworzyć jakieś tam życie na małą skalę, żeby tylko przeżyć, najpierw do zewnątrz. Czarne tak zrobiły, tylko że zrobiły najpierw kilka złych wymian. Czego to są złe wymiany? Ponieważ gdybyśmy wyszli jakoś tam i powiedzmy, że ta grupa jest już na 100% stabilna, o jej życie się nie boimy, to przecież nie boimy się zupełnie, tak? To przecież w przyszłości można myśleć o jakichś inwazjach. Tutaj zawsze jakieś są słabości i można coś kombinować. Natomiast jeżeli zagramy taką wymianę, to tu już nie ma nic. I to już jest na 100% białego. To niepotrzebne to było, zwłaszcza że nie wspiera jakoś specjalnie czarnego. Już chyba to bardziej wspiera czarne. Skoro już mamy wzmacniać tak białego. No ale to też można sobie spokojnie z tym poczekać. Tak po tych złych wymianach czarne grają to, co powinny. Wychodzą ciągle do zewnątrz. Wydaje się, że nie ma problemów z życiem. Natomiast w tym momencie przesadziły i białe zauważyły swoją szansę na po prostu rozcięcie, na rozcięcie tych grup. Czarne wyglądają, jakby złapały te kamienie, ale jak sobie mówiliśmy, one nie były istotne. One nie odgrywały żadnej znaczącej roli. Więc nawet jeżeli zostaną złapane, to absolutnie nie powinniśmy się tym przejmować. Tak, i co by tu jeszcze powiedzieć? Może teraz białe mogły jakoś naciskać na tą grupę.
Prawdopodobnie jest taka możliwość. Czarny tutaj nawet teraz, jeżeli nie jesteśmy pewni o tą grupę, to warto by było cokolwiek dograć. Wprawdzie komputer nie lubi tego typu ruchów i poleca <laughs> i czarnym, i białym grać w tym rejonie, ale jeżeli ta grupa ma zginąć, no to już wygląda strasznie dla czarnych. Zwłaszcza, że czarne mają przewagę, bo jeżeli białe nie widzą, co się tu święci, to jest duży teren. No i tutaj otrzymaliśmy bardzo dobry rezultat za czarnych. Powinniśmy zdawać sobie z tego sprawę. Tak więc jedyne, co może nam przeszkodzić w drodze do zwycięstwa, to jest to, że ta grupa nam niechcący zginie. I białe zaczynają się za to zabierać. Wprawdzie gdyby czarne na przykład zagrały tutaj jedynkę, to białe powinny na przykład się połączyć. No dobrze, może jeżeli chcą zabijać, tak? Bo nie, jeżeli chcą zabijać, to bardziej powinny zabrać to oko, tak? Bo to jest oko. No ale jeżeli tak to ma wyglądać, to czarne sobie łatwo wychodzą i żyją. Więc jeżeli gramy tu, to czarne grają tu, mają jedno oko, a drugie oko powinno się jeszcze tu znaleźć. Dało radę przeżyć. O ile wcześniej powinniśmy myśleć o tym, że da radę grać jakoś intuicyjnie i za dużo czasu nie spędzać na myśleniu o jakichś ruchach, to teraz czarne powinny 15 minut na zegarze poświęcić, albo nawet więcej, tyle co mają, aż do byoyomi, tylko aby być pewnym, że ta grupa żyje, żeby być 100% pewnym, że to żyje. Bo tak na przykład w tej sytuacji czarne mogły po prostu wziąć ten kamień. I jeżeli dobrze policzą, to ciągle żyją. Ciągle da radę żyć. W najgorszym wypadku, chociaż to też nie powinno się zdarzyć, te kamienie nam zginą, ale większa część zostanie przy życiu i to też powinno dać nam zwycięstwo. W ten sposób ta część już na pewno zginęła, a zaraz jest szansa, że i druga niestety zginie. Możliwe, że należało po prostu grać w ten sposób, no ale tutaj pewnie bały się białe tego, że tak stworzył życie.
Dobra, okej, to może tak nie da się zabić tej drugiej części na 100%, bo czarne po prostu powinny wziąć i wyjść. Tak najprościej jak się da. Bez żadnej finezji. Przecież nie grają białe z tej strony, bo zginą tamtym. Tak więc w tej sytuacji jeszcze mogły się uratować czarne. Tutaj po tej wymianie. Niestety zginęły wszystkim i gra zrobiła się o wiele trudniejsza. Czarne nie zdołały już wrócić do gry. Tak, i białe tutaj jeszcze w ogóle weszły w ten teren, więc wydaje się, że spokojne prowadzenie białych. I tak białe utrzymało to do końca. Czyli o wyniku zadecydowało jedno Tsumego. Tsumego zawsze jest bardzo fajne, ale jeżeli robimy, nie wiem, w książce czy w jakiejś aplikacji, ale jeżeli mamy robić w partii, gdzie to zależy od naszego życia i od całej gry, zależy życie i śmierć naszej grupy, to nie powinniśmy aż tak ryzykować. Powinniśmy grać jakoś bezpiecznie. Najwyżej stracimy 2, 3, góra 5 punktów na tym, że zagraliśmy zbyt pasywnie, ale no przez to jeszcze gry nie przegramy. I to chyba tak naprawdę tyle o tej partii, co mógłbym powiedzieć. Dzięki za wysłuchanie i cześć.